Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Biedronka. No tutaj to nas już dawno nie było i zaczynamy sobie od kompletów pościeli, które są dwustronne, mają dwa nadruki, które bardzo ładnie do siebie pasują. Są to oczywiście komplety bawełniane, kosztują one siedemdziesiąt złotych. Niestety mamy tylko jeden rozmiar, czyli sto sześćdziesiąt na dwieście, ale kilka naprawdę bardzo fajnych wzorów do wyboru. Kochani, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd gazetki i do tych pościeli będę miała dla Was cudne prześcieradła. Pojawiły się też ozdobne poduszki, poszewki. Nie zabraknie też świątecznych kocyków, kapci z bajki Troskliwe Misie oraz nowych szklaneczek. A pod koniec filmiku będę miała dla Was hit. Pojawiły się kosmetyki z bajki Muminki oraz Troskliwe Misie. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od hitu gazetki, czyli ozdobnych poduszek. Kosztują one dwadzieścia złotych. Niestety ja byłam po południu w Biedronce i niestety te najfajniejsze, czyli laseczka cukrowa i domek się sprzedały, ale ostały się jeszcze te z pingwinkiem i krasnoludkiem. Powiem Wam, że ten pingwinek jest po prostu przesłodki. A teraz drugi hit gazetki i są to ozdobne poszewki na poduszki, które kosztują tylko dziesięć złotych. Wymiary mamy tutaj czterdzieści na czterdzieści centymetrów, są bardzo miłe w dotyku, ponieważ są takie flanelowe i popatrzcie, jakie my tu mamy wzory do wyboru. Mi osobiście najbardziej spodobała się ta z sarenkami. Kochani, do tych pościeli mamy jeszcze do kompletu prześcieradła, które są bawełniane, też mają świąteczne wzory. One są akurat w wybranych sklepach. U mnie się akurat trafiły te średnie, czyli sto sześćdziesiąt na dwieście, które kosztują czterdzieści złotych. Ale oprócz tego dostępne są jeszcze dwa rozmiary, y, o wymiarach dziewięćdziesiąt na dwieście, który kosztuje trzydzieści złotych oraz dwieście na dwieście, które kosztują pięćdziesiąt. Od wczoraj mamy też promocję na zabawki. Przy zakupie pięciu dwie dostajecie gratis. Y, I z tego, co widziałam na TikToku, brane są pod uwagę również zestawy Lego. A tutaj mamy kolejne komplety pościeli i tym razem one są ze sklepu Homla. No ciekawa kolaboracja. Kosztują one sześćdziesiąt złotych, są z mikrofibry i rozmiar też ten sam, czyli sto sześćdziesiąt na dwieście. Kolejny hit gazetki to oczywiście zestawy Lego i nawet trafił się zestaw z Harry'ego Pottera, gdzie mamy tutaj Patronusa w kształcie albo wilka, albo jelenia. I to jest chyba najdroższy zestaw, bo kosztuje aż dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Znalazłam też prześliczne szklaneczki, które kosztują siedemnaście złotych i one w środku mają taką szklaną figurkę. No wygląda to przesłodko. Mi osobiście najbardziej spodobała się ta z ciasteczko ludkiem.
Mamy też takie małe drewniane deseczki do serwowania potraw i one są w różnych kształtach. Na przykład tutaj mamy takiego krasnala, ale mamy też ciasteczko ludka i te deseczki kosztują dziesięć złotych. Mamy też solniczkę i pieprzniczkę, które są sprzedawane po jednej sztuce. One są do wyboru w różnych kształtach, ponieważ mamy tutaj ciasteczko ludka, jest też kotek, a tam z tyłu znalazłam nawet choineczkę i one kosztują dziesięć złotych. Znalazłam też ciekawy kubeczek, który jest do samodzielnego malowania. W zestawie mamy farbki, które chyba w sobie mają jakiś lakier, ponieważ później te kubeczki wypiekamy w piekarniku i możemy z nich normalnie korzystać. Kosztują one dwadzieścia złotych. Jak widzicie, mamy kilka wzorów do wyboru. One swego czasu były bardzo dużym hitem w Flying Tiger i tam bardzo szybko się sprzedały. Z tego co pamiętam, to chyba nawet też kosztowały dwadzieścia złotych, więc jak nie udało Wam się ich tam kupić, no to zapraszam do Biedronki. No kochani, popatrzcie, jaki słodki zestaw prezentowy. Mamy tutaj ceramiczny kubeczek i do kompletu są nauszniki. Mamy kilka wersji do wyboru. Mi najbardziej spodobały się te różowe z kotkiem. Kochani, podjechałam jeszcze do jednej Biedronki, bo liczyłam na to, że może tutaj ostała się chociaż jedna poduszka w kształcie laseczki cukrowej, ale niestety wszystko się sprzedało. Ale za to w tej Biedronce mieliśmy o wiele więcej kapci. Są to kapcie z troskliwych misiów, no ale popatrzcie, jak one słodko wyglądają, do tego są bardzo miłe w dotyku i do wyboru macie je w kolorze niebieskim, fioletowym i różowym. A obok mamy kolejny hit gazetki, czyli flanelowe koce, które są bardzo miłe w dotyku. Wymiary sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt centymetrów, kosztują trzydzieści złotych. Oczywiście mamy kilka fajnych wzorów do wyboru i to są dokładnie te same, które mieliśmy na tych ozdobnych poszewkach, więc możecie sobie stworzyć bardzo fajny zestaw. A na koniec, kochani, mam dla Was hit na kosmetykach. Pojawiły się kosmetyki z bajki Muminki i pierwsze mam dla Was zestawy prezentowe, gdzie mamy tutaj balsam do ciała i żel pod prysznic. Mamy też dwa rodzaje do wyboru. Niebieski komplet ma zapach balsam świąteczne ciasteczko, a żel pod prysznic to jest pierniczek. Natomiast w zestawie czerwonym balsam do ciała to świąteczna mandarynka, a żel to czerwona pomarańcza.
Kochani, zazwyczaj w Biedronce jest tak, jak jest zestaw prezentowy, to pojedyncze kosmetyki też możemy znaleźć. I kochani, znalazłam mydło w płynie z dozownikiem. Mamy trzy do wyboru. Pomarańczowy z muminkiem jest o zapachu brzoskwini, zielony z włóczykijem jest o zapachu jabłuszka, a na sklepie znalazłam jeszcze różowy z panną Migotką i jest o zapachu truskaweczki. Ale to oczywiście nie koniec, ponieważ na sklepie znalazłam jeszcze dwa w jednym, gdzie mamy tutaj szampon oraz żel pod prysznic w cenie dziesięć złotych i też mamy dwa do wyboru. Różowy to jest zapach malinka, a zielony to znowu mamy tutaj jabłuszko. Oprócz muminkowych kosmetyków znalazłam jeszcze kosmetyki z bajki Troskliwe Misie i też mamy tutaj żel pod prysznic oraz szampon, czyli dwa w jednym za dwanaście złotych. I tym razem mamy tutaj różowy to zapach truskawkowy, a niebieski to guma balonowa. Ale kochani, popatrzcie, jaki hit znalazłam. W Biedronce znowu pojawił się kalendarz adwentowy z firmy Newki. To jest dokładnie ten sam, który mieliśmy rok temu. Ja Wam go gorąco polecam. Ja rok temu go sobie kupiłam i miał naprawdę bardzo fajne maseczki. Były też sole do kąpieli oraz balsamy. Jak jesteście ciekawi, co jest w środku tego kalendarza, to zapraszam Was na kanał Ania Buszuje Vlog. Ja na filmiku otworzyłam cały ten kalendarz, nawet sobie sprawdziłam, cena się nie zmieniła, jest dokładnie ta sama co rok temu. Ale wracamy do naszych kosmetyków i tym razem mam dla Was płyn do kąpieli z bajki Troskliwe Misie. Różowy jest o zapachu maliny, natomiast niebieski to jeżyna. A tutaj właśnie znalazłam te mydło w płynie z Muminków, jest ono o zapachu truskaweczki. Mydła w płynie mamy też z bajki Troskliwe Misie, kosztują one dziesięć złotych i do wyboru macie pomarańczowy, który jest o zapachu brzoskwini, różowy o zapachu truskawki, a zielony o zapachu jabłuszka. A na koniec znalazłam jeszcze krem do rąk z bajki Muminki i tym razem zielony to jest zapach ciasteczka, później mamy śliwkę z kruszonką i pierniczek. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajszy przegląd ze sklepu Pepco, w którym pojawiły się nowe kubeczki, pojemniczki na ciasteczka oraz świąteczne wycieraczki, więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.